Cześć, witam. Już zabierałam się do czytania Drabiny Jakowa Ludmiły Ulickiej, ale na mojej półce zauważyłam, a zupełnie o niej zapomniałam, jej książeczkę niewielką, Ludmiła Ulicka to tylko dżuma. A jak dżuma? No to oczywiście skojarzyła mi się z klasyczną powieścią, parabolą, przypowieścią Alberta Camus pod tytułem Dżuma. I postanowiłam porównać te obie książki, chociaż są one nieporównywalne. O dżumie Camus nie będę mówić. Arcydzieło analizowane w szkole na wszelkie sposoby. Oran, Algieria, dżuma zaskakuje mieszkańców. Przystępują do walki z chorobą, choć przed, przedtem byli nieszczęśliwi, co ja gadam, szczęśliwym nadmorskim miastem. No i bohaterowie, ojciec Paneloux, który prawie traci wiarę, niezłomny <clears throat> doktor Rieux, chcący zostać świętym Tarou, złodziej Cottard, dziennikarz z Paryża Rambert, który chce wyrwać się z Oranu, i ten kolejny Joseph Grand, piszą, Joseph Grand, przez dwadzieścia lat piszący jedno zdanie, którym chciał zaimponować ukochanej kobiecie, która go porzuciła. No i dżuma. <clears throat> Wiele, to znaczy można ten tytuł tłumaczyć na wiele sposobów. Miejsce akcji jest znane, ale data nieznana, tysiąc dziewięćset cztery po drugiej wojnie światowej i konkluzja, że więcej rzeczy w człowieku zasługuje na podziw niż na pogardę, chociaż przecież Camus to egzystencjalista. No i co? I ostrzeżenie na końcu, że kiedy mieszkańcy Oranu bawili się i cieszyli, że dżumę zos-, dżuma została pokonana, Camus ostrzega, że w szufladach, pościelach zarazki dżumy drzemią, żeby niespodziewanie zaatakować mieszkańców w szczęśliwym mieście. Kto jeszcze nie czytał, musi. I teraz przechodzę do Ludmiły Ulickiej. To tylko dżuma, cieniutka książeczka. Camus to parabola, a ta książka to scenariusz. Został napisany w latach osiemdziesiątych przez Ludmiłę Ulicką i miał zostać, y, sfilmowany ten scenariusz, a więc jego konstrukcja jest, y, prosta. To są sceny, sceny, scena po scenie, scena po scenie. Nie ma tutaj wielkich dywagacji filozoficznych, zastanawiania się nad życiem. Jest tutaj dzianie się. A czego to dzianie się dotyczy? Otóż w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku pewien mikrobiolog, ym, pracujący w Saratowie, ym, Przywlekł, przywlókł do y, Moskwy y, dżumę. Sam się nią zaraził przypadkiem w swoim laboratorium. I to jest fakt potwierdzony w dokumentach. I Ludmiła Ulicka wzięła ten fakt na warsztat. Otóż y, przybył wezwany przez partyjną górę do Moskwy na zebranie, bo y, miał się pochwalić, czy już wynalazł szczepionkę przeciwko tej chorobie. Przybył do Moskwy zarażony, a więc zagrożeni byli wszyscy, którzy się z nim kontaktowali. A więc i ci członkowie biura politycznego z najwyższą osobą mówiącą z akcentem gruzińskim, pasażerowie pociągu, którym jechał do Moskwy, ci pracownicy i goście hotelowi, hotelu, w którym mieszkał. Wszyscy oni zostają, jest nakaz, żeby wszystkich, jak powiedziała najwyższa osoba, wyłapać i zlikwidować. Na szczęście udało się utargować, że wyłapać i umieścić na kwarantannie. No i teraz, jak ktoś powiedział o tej powieści to się, i, i, o tym utworze i to mi się bardzo podoba, jest tu dżuma w dżumie. To znaczy w czasach totalitary, e, totalitarnego czerwonego terroru na miasto wyruszają czarne wozy wojskowe i w nocy przy użyciu szperaczy jadą przez miasto w ciemności, podjeżdżają do domów, wieżowców, budynków jednorodzinnych i biegną na górę albo wkraczają bez pardonu do mieszkań, wyciągają tych z listy, a więc tych zagrożonych dżumą, wrzucają do samochodu i odjeżdżają w siną dal. A mieszkańcy i rodzina już wiedzą, że ojciec, brat, siostra nie wrócą. Czeka ich na pewno gułag. Są mieszkańcy Moskwy i całej Rosji przyzwyczajeni do takich interwencji, bo co chwilę z ich domu, bloku, ulicy ktoś znika. Znika bezpowrotnie. Panuje terror, czerwona dżuma. Ci, których żołnierze zabierają, przychodzą do ich domu, reagują różnie. Ktoś popełnia samobójstwo, ktoś ucieka, ktoś donosi na sąsiadów, bo Nie wierzą, że to tylko dżuma, tylko choroba. I po co robić takie mecyje z tego powodu? Dla mieszkańców Rosji, dla Rosjan i dla mieszkańców Moskwy ta zabójcza choroba była mniej groźna od świata, w którym żyli. Dlatego na, na końcu lekarz, który zajmował się chorymi, pracował tam na kwarantannie, kiedy żona zaniepokojona długo na niego czekała, wreszcie wrócił, pyta, no co się stało, co się stało, co za tragedia. A lekarz mówi, hm, to tylko dżuma. Ym, utwór kończy się optymistycznie, ponieważ y, y, tylko trzy osoby umierają. To znaczy tylko ten właśnie mikrobiolog, y, lekarz i jeden fryzjer, który go golił w hotelu, a reszta ludzi wychodzi po pięciu dniach. Y, szczęśliwa pieśń na końcu jest grana, a więc wszystko dobrze się kończy. Ale jak tragicznie, dramatycznie brzmi to zdanie. To tylko dżuma. Rzeczywistość przedstawiona w tym scenariuszu, rzeczywistość stalinowskiego terroru jest świetnie pokazana. Gdyby powstał film, no to gra światłem i cieniem, przerażeni ludzie, kilkanaście punktów naraz. Można by było uwierzyć, że na miasto spadła jakaś dżuma właśnie. I która jest gorsza? Czerwona dżuma czy choroba? Zdaje się zadawać pytanie Ludmiła Ulicka. A więc, no właśnie, porównałam, przeczytałam i bardzo mi się podobały oba. No to jest oczywista oczywistość. Natomiast to również już sobie wyobraziłam film, który, który mógłby powstać na podstawie tego scenariusza. Zachęcam do przeczytania To tylko dżuma, książki Ludmiły Ulickiej, która tak naprawdę jest scenariuszem filmowym. Dziękuję, do zobaczenia.